Witam Was w kolejnym odcinku Infernax. Jak można zobaczyć, no przeszedłem do tego zamku, odpaliłem zresztą ten zamek. No i co? W, w poprzednim odcinku tam zapis mi się chyba nie zapisał, bo musiałem tego typa tam wyhealować. Tam musiałem, co tam jeszcze musiałem zrobić? A, tego ducha tam rozwalić w tym Arktos. Tego typa, co się przeistacza w tego ducha. No co, no to tutaj weźmiemy, posprzątamy ten, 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 ten. O kurde mać. No to tu już rajd się zaczyna. Kurwa, więcej was tu nie ma, stara? O kurwa. Nie wiem, czy to dołem mam pójść. O ja pierdolę. Tego chociaż łatwo było się pozbyć. Kurwa. No dobra, tu mnie cofnęło, ale to już jest trudniej. Z tego, co można zauważyć. Przynajmniej przez moją głupotę jest trudniej. O. Piorunem jebnę i chuj. Będzie po sprawie. Noż. Trzeba spierdalać się jak najszybciej, bo nie za bardzo mam ochotę się z nimi bawić. No jeszcze ci. Kurwa. Myślałem, że odbiłem. Jeszcze w niego wejdę. Poszli spać.
O, ty. Co jest tam na górze tu? A. No. Tutaj coś było? A nie. Tutaj to ja się nawracam. A, tamtędy to i tak ja musiałem pójść. Kurwa, jest tutaj zapis chociaż. Ła, jak dobrze. Można zasejwować. Jakieś kurwa ropuchy jebane. Tu są. Poszli ode mnie. Kury. Ej, kurwa. Teraz zginę. Ach. No i chuj. I po manie. Jeszcze te wkurwiające oczy. A jeszcze te kurwa skaczące. A jeszcze tamten produkujący te te oczy. Ach. Pełen wypas.
Ło, kurwa mać. Ja pierdolę. A mogłem wziąć i się wyleczyć chociaż jeszcze jed jedną tą mam. Przecież. Opsa. Kurwa. A, przy okazji ja mamy jeszcze ten. O, magię, o kurwa, wąs stąd. Wypierdalaj. Nie mam czasu na zabawę z wami. Ej, chuj. Kurwa, nie to. O. Chociaż łatwiej mi będzie. Teraz. Wow. I kolejny skill. Up oraz atak. Tak? O, jest, działa. Tędy przejdziemy na górę. Dobra, wypadł. O, jest zapis. Piknie. Upgrade. Albo życie, albo mana. A chuj, w manę pójdę. Chociaż zapiszemy postępy.
Kurwa. Chyba miało mnie chronić do cholery jasnej, czy co? A. I tu poszłem do bossa. Raczej tu jest droga do bossa. Oj, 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 oj. Będzie ciekawie. A! Kurwa, nie rozpoznałem ataku jego. Ło, shit. No. Ło. Aj. A, to ja nie, nie. Kurwa, mogłem użyć heala. Ale chociaż pełną manę mam teraz. To mi ułatwi robotę. Dobra. Skipujemy. A. Teraz o, od razu ten atak wziął i zrobił. A. Chyba chuja to daje nawet. Ten atak błyskawic.
Dobra, połowa życia. Wychylujemy się chociaż te jedno H P, które już stracone zostało. Ładnie. Przyspieszyłeś? Jest! Kurwa. dwadzieścia cztery procent na baterii mam na konsoli, więc szybko trzeba będzie kończyć. Hopsa. Tylko kurwa idzie z tymi bossami. Kurwa, pomyliłem e, przyciski jeszcze. No. Poszły. Aha. To ja nie muszę klikać jednocześnie przycisków góra i atak, żeby do góry atakować. Dobra, zapierdalamy do tego, do zapisu. Tak, to tego typa się pozbyłem. Poza nagraniem, bo nie zapisałem gry wtedy, nie zdążyłem.
Dobra, tutaj gdzieś był jeszcze jeden gość, który ma skille. Tak, tu. Ja. Kurwa mać, jak ja nie, nie lubię. A, w taki sposób też można. Kurwa, teleportacja, teraz jeszcze szybciej będę się przesuwał. Och. Teraz gdzie ja miałem tutaj się udać? Teraz tutaj? Nie, raczej tutaj nie. Zaraz, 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 zaraz. Zdecydowanie nie tu. Dobrze, ja idę, dobrze. Zaczyna wiać u mnie. Ja tutaj miałem pójść, czy tego, bo jeszcze jedna zdolność jest akurat. Tutaj. Gdzieś w pobliżu. Nie, zaraz, chwilę. To na pewno tutaj było? Nie, chyba nie. Pojebałem chyba coś. Aj, aj, aj.
Tak. To nie, to nie, oj. To nie tutaj. Teleport. Tylko gdzie tu kurwa mam się udać? Tak w ogóle. Gdzie ja tutaj mam, mam się udać? Chyba, że to tą drogą mam zapierdalać. Aż do samego końca. Nie, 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 nie. W nocy bawić się nie będziemy. Nie mam czasu na zabawy w nocy. To tu tak, to tu było. Kurwa myskik. Mamon. Nie żebym się naśmiewał, tylko ten boss naprawdę Mamon się nazywa. O, ło, kurwa. No, no kurwa! W taki sposób go trzeba załatwiać. Aj, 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 zaraz ja sam siebie załatwię.
Aj, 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 kurwa no. Ciężko wyczuć. Jeszcze jeden hit. No już w dupę. Ale nie do mnie. Jest! Słabą, ba- słabą baterię mam, więc y, będziemy y, powoli kończyć. O! Kolejny ten, kolejny skill. Dał, a dwa razy. Jak to było? O kurwa, ale teraz przypierdolić będę w stanie. To mnie kurwa nie ile ujebał. Nie to. To. I tutaj jak y, dobrze kojarzymy, będę musiał zaczekać, żeby na kolejny ten, na kolejne e, zadanie pójść. Ewentualnie tam sprawdzę w internecie jeszcze. No a na ten moment to bierzemy i kończymy. Do następnego odcinka. Lajkujcie i subskrybujcie przy okazji.